Hej, siemanko, z tej strony l3ikmer, witam w nowym Zagrajmy, tym razem z gry Mini Ninjas. Dorwałem kiedyś tą grę w jakiejś gazecie, niestety tam była po angielsku i nie jestem w stanie teraz dorwać nigdzie napisów, ani bodajże dubbingu, bo był chyba robiony w tej grze dubbing bądź lektor. Wiem, że na pewno było spolszczenie. No i co? Ja się w tym momencie zamykam. Zostawiam was z pierwszą wstawką.
Long ago, when the evil samurai warlord was banished the first time, an era of peace and tranquility descended upon the empire for more than 300 years. The dark castles he had built were abandoned and slowly fell into ruin, and the villagers across the countryside no longer lived in fear. As the years went by, the secret of the powerful Kuji magic was hidden away in ancient shrines, and the people of the villages and towns went back to farming and going about their daily lives. Then one day, something changed. Terrible storms began to brew over the mountains on the distant horizon. Floods and earthquakes began to appear in the flatlands. Looking down from the mountain, the ninjas lived and trained. The ninja master could see that something was terribly wrong in the world. Animals were seen fleeing for their lives. Some spoke of mysterious figures hunting and caging animals for some unknown purpose. The truth was that the evil samurai warlord had returned and started raising an army of evil minions to aid him taking over the world. He had begun using forbidden Kuji magic to twist innocent animals, transforming them into mindless samurai warriors. The warlord would send them forth to recapture his castles of old and use them as a basis for terrorizing the surrounding countryside. There was just one flaw in his plan. By using the Kuji magic in such a way, the evil samurai warlord was once again upsetting the balance of nature, bringing the wrath of the gods down upon the earth in the form of ravaging storms. The larger his armies grew, the worse the storms became.
The ninja master knew none of this yet, though he knew that something must be done to get to the bottom of this mystery. It was his sworn oath to protect the balance of nature, an oath he could never allow himself to break. A decision was made. The ninja master sent his most skilled ninja on a quest to discover the source of the stones. Many suns and moons passed, and no word from the ninja returned. The master sent another of his best, but again, nothing. Again and again, he sent his ninjas forth, but again and again, not one of his agents returned. Soon, there were only two ninjas left, and they were the last ninjas he would have ever chosen to send on such a perilous quest. But it appeared that the fate of the world could lay in the hands of these last two.
No i okej, jesteśmy. Sprawdzimy tylko, czy głośność się nam zgadza. Tak, dobrze. No i dobra, jak widzimy, ładnie stylistyczna gra, graficznie. Wstańmy. I kolejna wstawka.
Hero, it is good that I found you. There is something terrible going on. I went down to speak with the village headman below the mountain to see if he knew anything of our missing ninja friends. He did not. Instead, he had strange tales to tell. He had seen samurai moving in the forest across the river, bearing a mysterious crest on their flags. The samurai were apparently hunting animals and taking them deeper into the Jade Stone Forest. The only thing that lies in that direction is the old castle, but that fortress has long been abandoned. Or so I thought. Hero, I need you to quickly finish your training. You must set out down the mountain and travel to the castle. Perhaps there you will find some answers to this riddle. To help you on your journey, the Tengu have woven you some special huts at my request. These are no ordinary things. They have been made of a special weave which can turn an arrow, among other things. Hurry to the door and speak with Zen. He will complete your training. When you are finished, I will be waiting for you at the main gate of the village.
Okej. Zaczynamy w końcu grę. Tak normalne. Rozgrywkę normalną. Jak widzimy, ładnie wygląda ta gra. Ja też mam nadzieję, że nie ma żadnych zrywek dźwięku czy też obrazu, ponieważ no ja takie odczuwam, jeśli są przerwniki filmowe, ale non-stop jest 30 klatek, tyle ile powinno. No i dobra, tutaj mamy coś a la znajdźkę. Jest ich 100 chyba w całej grze, jeśli dobrze tam wyczytałem. No tak, to jest nasz ekwipunek. Na początku myślałem, że to jest tylko to. A tu jeszcze mamy takie coś. Umiejętności. Tu mamy pieniążki. Tu nie wiem co to jest. Przepisy. Zioła? No nie wiem, no aż tak biegły z języka angielskiego nie jestem. No ale dobra. Przypiszmy sobie to tutaj. Elegancko. No i dobra. Wiem, gdzie są dwa takie znajdźki. Dwie są, gdzie, ale resztę będziemy musieli poszukać. No i dobra. Jak widzieliście na początku dostaliśmy taki fajny kapelusz. Takie coś. Bardzo ładnie. Podoba mi się to. Jest taka fajna opcja tego kapelusza. O. Elegancko. Wiem, że tędy możemy dostać się do dojo, tak więc opłyniemy. A co do fabuły, no jak widzieliście i... A, tak. I słyszeliście. Jakiś tam zły lord powrócił, powiedzmy, do życia. I musimy go powstrzymać. I dobra, teraz tak. Dopiero niedawno się dowiedziałem, że w te wazy to są pieniądze. Tak więc jeszcze tu jest jedna. Na początku myślałem, że ta gra jest 2D. Nie wiem czemu. Jakoś tak po trailerze mi się zdawało. No i dobra, zaraz zaczniemy trening. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Na pewno zmienimy sobie tu broń. O. I tak, pod shiftem mamy blok. Control mamy skradanie się, ale tylko wystarczy go wcisnąć, nie trzeba trzymać. Ale najbardziej to działa w trawie. Jeszcze wam tu pokażę. O, zobaczcie. Jesteśmy w tym momencie niewidzialni, tak to nazwę.
No i dobra. Zacznijmy trening. Zobaczymy, co się będzie. Aha, i mówię od razu, że gram na ślepo. Przeszedłem tylko ten trening i kawałeczek dalej, tak więc na starym sprzęcie niestety nie mogłem odpalić tej gry i dopiero teraz doczekała się możliwości zainstalowania jej. No dobra, posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Oh, so you finally decided to show up, hero. The Ninja Master has instructed me to finish your training as quickly as possible. Today's lesson will be very different than the others. I will go over the basics one last time. Then you will be given your final test. Now, attempt to attack my assistant here when he appears.
No i dobra, dostaliśmy pierwsze polecenie treningu, czyli mamy zaatakować
Well done, hero.
przeciwnika.
This time my assistant will also attempt to defend himself. To defeat such an opponent, you must first break through his defenses with a powerful blow.
No i dobra, drugi przycisk, czyli kopniak w naszym przypadku, pomoże nam przełamać jego obronę i będziemy mogli go wtedy zaatakować.
Excellent. Now follow up with a quick attack. Very good, Hero. You have done well. Of course, it is a rare thing that the ninja is confronted by only one opponent. You will almost always find yourself outnumbered. Now you must apply the lesson with my teachings in mind, ne? Defend yourself.
Ok, teraz mamy się obronić. No i dobra, chyba po sprawie.
Excellent. You are improving, young one. You can rest for a moment. You must hurry today, but there is still time. Oh, it's typical. Your friend Futo still hasn't arrived. If the boy has gotten into my apple tree again. You know what, Hero? You'd better get up the hill and track him down. If you take the main door from the dojo and go straight up the hill that way, you will probably find him hanging around my apple tree. Go fetch him and return, but be on your guard at all times. You may be challenged by my assistants at any time within the village.
Ok, teraz dostaliśmy taką, powiedzmy, umiejętność modlitwy do bogów, która nam pokazuje, gdzie mamy się udać, w którą stronę.
Okej, to już wam mówię, to są checkpointy. Bardzo fajnie przemyślane. Nie ma tutaj opcji save game, to już mogę pokazać. Ewentualnie możemy albo zacząć od początku planszy, bądź od checkpointu. No, zbieraj. Dobra, mamy iść za jabłkami, tak więc olewamy wszystko inne. Chociaż spójrz, może gdzieś tu jest znajdźka. No nie, tylko widzę grzyba. Dobra, jedziemy dalej. Cóż to za podpowiedź? Tak, mamy podejść do ściany i podskoczyć. Okej, dziękujemy za informację. Dobra, następny checkpoint. To już wiem, że to są checkpointy. Dziękujemy za pomoc. Dobra, trzeba przeskoczyć. Hops. O nie. O, aha, jajaj. Dobra, pierwszy raz bloku możemy użyć. Ile nas zaatakują oczywiście. Ajajaj. Aha, level up. Dobra, dostaliśmy opcję sprintu i jest ona pod klawiszem Alt. Zobaczmy. <laughs> Fajnie biega. Aha, Prince of Persia się włącza. Ale fajnie, fajnie. Okej, następny przerywnik. Jest i nasz znajomy, który wcina jabłka. Cóż, rozejrzyjmy się najpierw. Bardzo ładnie to wygląda. Kurczę, lubię takie gry. Okej. Taki Prince of Persia dla dzieci. Że tak to nazwę. No okej. O, i znowu po ścianie. No dobra. Dobra, udało się.
O, widać, że nawet dobry przyjaciel. O, z tego co zauważyłem, jeszcze czterech znajomych się pojawi.
ヒロ、どうするの？
Okej, odblokowaliśmy, znaczy znaleźliśmy nową postać. Okej, pokazał się nasz mistrz.
Excellent. You found him. Sometimes I wonder what you would do without each other. Before you continue with your training, perhaps you should call your friend Futo. Your friends are always nearby, ready for you to call at a moment's notice.
Okej, teraz mamy zamienić się w kolegę.
Oh, Futo, it is good that you finally showed up. I think that it is time for a little hammer practice. Attempt to defeat my assistants now.
Okej, mamy zlikwidować... Ale dziwnie się tym kolegą bije. O, z brzucha! Bo knockout. Brzuchem. Tak.
Very good, Futo. Not the usual way, but effective nonetheless.
Okej, mam z powrotem się zamienić. Tak widać, że ta postać taka trochę ociężała jest. Okej, wracamy.
You know, Hero, I have taught many in the way of the ninja, but centuries have passed since one has shown promise in the way of the magical Kuji arts. You are the first pupil I have ever had, in fact, with such a gift. Kuji magic will allow you to tap into the natural energy flowing through the plane of spirits which exist in parallel to our own. First, I would like you to conceal yourself as only a ninja can. Go and hide yourself in that tall grass over there.
Okej, to jest to, o czym wam mówiłem, czyli ukrywanie się w trawie.
Now, see my assistant standing up the path. While staying in the tall grass, sneak up on him and attack him from behind. Attacking targets like this will deal extra damage and be unblockable. Excellent, hero. Defeating your opponent released a red energy sphere. This is unstable spiritual energy, which will allow you to perform special attacks.
No kurczę.
Now, focus the unstable energies you have just collected. When you're ready, begin your attack. In that mood, you...
Dobra, pominę to, bo tutaj była gadaninka.
Fajne! Troszkę a la Call of Juarez, Red Dead Redemption, czy jak to tam się nazywa.
You show great promise, Hiro. Note that passing into the plane of spirits in this way consumes some of the unstable energy which you have collected. We have come to your final lesson, Hiro. For this, you must leave me for now and seek one of my wise brothers up at the temple on the hill to the right of the village gates.
Okej, czyli wykonaliśmy w tym momencie questy powiązane z treningiem. No i dobra, i teraz pytanie. Czy jeśli ja przechodzę koło tego checkpointa, to mi zapisuje? Muszę zobaczyć, czy jest w rogu. Pewnie tu mamy iść. Nie. Tutaj cały czas? Nie. Tutaj. No jak widzicie, 3/4 odcinka było przegadane i to nie przeze mnie, ale przez naszych kolegów tutaj z gry. Dobra, w którą stronę? Do góry pewnie. Idziemy... O nie. Kurczę. Aj, nie uda nam się zniknąć, jeśli nas już zobaczyli. Spróbuję zmienić postać. A, to jest dość ciekawe. Czy to na obu postaciach się zbiera doświadczenie i te inne rzeczy? Chyba tak. O, mamy checkpointa, dobra. To sobie zmieniłem postać na oryginał. Tam coś widziałem chyba w krzakach. Chwila prawdy. Nie, nic nie ma. Dobra, zapiszemy sobie. Pyk. No i dobra, i to by było na tyle z pierwszego odcinka, bo widzę już 21 minut nagrane. Tak więc ja się z wami ciepło żegnam. Tak samo nasz kolega w kapelusiku. Powiedz papa.
Nie chcesz jeszcze? Chcesz. Dobrze. To ja się z wami żegnam. Zapraszam oczywiście do komentowania, oceniania, subskrybowania, aby być na bieżąco. Seria na pewno będzie kontynuowana, zobaczymy, dokąd dojdziemy, co się stanie. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa.